Podłogi drewniane są codziennie poddawane naciskom i naprężeniom fizycznym o różnym poziomie natężenia.
Because wooden flooring is subject to different levels of physiological stress and strain on a daily basis, we'd like to take a moment and answer the question, which surface finish is best for my floor?
Chcielibyśmy więc poświęcić chwilę czasu i postarać się odpowiedzieć na często zadawane pytanie, jaki rodzaj powłoki wykończeniowej jest najlepszy dla mojej podłogi.
We'll explain about the different cleaning and maintenance of various surface finishes to help you make the correct choice for your needs.
Opowiemy o specyfice czyszczenia i pielęgnacji poszczególnych rodzajów powłok, by pomóc wybrać rozwiązanie odpowiednie dla Państwa potrzeb. Na początku przyjrzymy się powłokom na bazie lakieru.
Firstly, we'll take a look at a lacquered varnished floor surface. These create a hard and durable surface which is completely closed.
Tworzą one twardą i odporną warstwę, która jest całkiem zamknięta. Spójrzmy na jakość powierzchni lakierowanych w dłuższym okresie czasu.
Let's take a look at the surface quality over time.
Warstwa lakieru chroni podłogę przed zwykłym, codziennym ścieraniem i zarysowaniem.
The film layer protects the floor from normal wear and tear. This film layer does, however, wear off over time, and scratches, stains and cracks become apparent.
Jednak z czasem sam lakier zużywa się, a rysy, plamy i pęknięcia stają się coraz bardziej widoczne.
These can allow moisture to seep through the damage and penetrate into the flooring.
Uszkodzenia te umożliwiają wilgoci przesiąkanie przez lakier i wnikanie w głąb drewna.
The finish as such is not only no longer appealing to the eye, it does not protect the floor itself.
Taka powłoka nie tylko nie wygląda dobrze, ale nie spełnia podstawowej funkcji ochrony podłogi.
At this stage, extensive renovation work is required to bring the surface quality back to one hundred percent.
Na tym etapie przywrócenie jakości powierzchni do stu procent wymaga szeroko zakrojonych prac renowatorskich. Po ich ukończeniu cykl powtarza się.
Thereafter, the cycle repeats itself.
Podłoga ponownie będzie musiała zostać gruntownie zeszlifowana, a następnie całkowicie pokryta nową warstwą lakieru.
Once again, the floor will have to be sanded back completely and a new coat of lacquer varnish applied. Let's now compare it with a traditional oil-based finish.
Porównajmy je teraz z tradycyjnymi powłokami olejowymi.
The wood's color spectrum is accentuated and it retains its natural appearance.
Kolorystyka drewna jest podkreślona i zachowuje ona swój naturalny wygląd.
The oil does not form a hard film but penetrates into the wood surface.
Olej nie tworzy twardej powłoki na powierzchni, tylko wnika w głąb drewna.
Although the surface wears down more rapidly in comparison to a lacquer varnish, it can be maintained by regular cleaning and re-oiling without the need for sanding.
Pomimo że olejowana powierzchnia zużywa się o wiele szybciej niż lakier, można ją utrzymać dzięki regularnemu czyszczeniu i olejowaniu bez konieczności szlifowania podłogi.
This maintenance and the frequency thereof should, however, not be underestimated.
Pielęgnacja i częstotliwość, z jaką powinna być ona dokonywana, nie powinna być jednak lekceważona. Aby połączyć zalety obu systemów powłok, firma Osmo stworzyła wosk twardy olejny.
Osmo created a hard wax oil to combine the advantages of both systems. The combination of oils and waxes not only protects the wood from within, but also creates a dirt-repellent surface.
Połączenie olejów i wosków chroni drewno od środka, tworząc jednocześnie zewnętrzną powłokę zabezpieczającą podłogę przed zabrudzeniem.
The floor surface wears down much slower than a traditional oil-based finish.
Powierzchnia podłogi zużywa się więc znacznie wolniej niż w przypadku tradycyjnych olejów.
This dramatically reduces the frequency of maintenance whilst retaining the possibility to renovate the finish without the need for sanding.
Pozwala to na znaczne zmniejszenie częstotliwości zabiegów pielęgnacyjnych, umożliwiając jednocześnie renowację bez konieczności szlifowania podłogi.
The surface has an optimal level of long-term protection, whilst the original haptics, brilliance and luminosity of the floor remain unmistakable and unchanged.
Powierzchnia ma zapewniony optymalny poziom długotrwałej ochrony, podczas gdy naturalny wygląd, piękno i barwa drewnianej podłogi pozostają nienaruszone.
To recap, using a lacquer varnish means that you will have to live with worn-out look for longer periods of time before having to renovate the surface extensively by sanding and refinishing the floor.
Podsumowując, użycie lakieru oznacza, że przez dłuższy okres czasu będą Państwo musieli tolerować coraz bardziej podniszczoną podłogę, a następnie przystąpić do jej rozległej renowacji łącznie z gruntownym szlifowaniem i ponownym nakładaniem lakieru.
The effort needed to renovate traditional oil-based finish is less than that of a lacquer or varnish, but due to the quick breakdown of the surface, require frequent re-oiling.
Renowacja podłóg olejowanych wymaga znacznie mniej wysiłku niż remont podłóg lakierowanych, a w związku z szybszym zużywaniem się powierzchni wymaga ona częstego olejowania.
The Osmo Hard Wax Oil combines the advantages of oil with the durability of a lacquer or varnish, optimizing ease of application and care with long-term protection, making it the ideal finish to protect wooden flooring whilst retaining the natural character.
Woski twarde olejne Osmo łączą w sobie zalety powłok olejowych z trwałością lakieru, prostotę nakładania i długoterminową ochronę. Tworzą tym samym idealną powłokę, która chroni podłogi drewniane, podkreślając jednocześnie ich naturalny charakter.
Because time is money, the advantages of hard wax oils become rapidly apparent, especially in highly used areas where the surface can easily be re-oiled and is once again ready for use after only a couple of hours.
Jako że czas to pieniądz, zalety wosków twardych olejnych stają się coraz bardziej zauważalne, zwłaszcza w intensywnie używanych miejscach, gdzie podłoga może po prostu zostać pokryta kolejną warstwą wosku Osmo i jest gotowa do użycia już po kilku godzinach.
Hard wax oil from Osmo, the smart natural option for finishing your wooden flooring.
Wosk twardy olejny Osmo to sprytne, naturalne rozwiązanie dla wykończenia Państwa podłóg drewnianych.
Further information on this as well as many other products can be found on w w w dot osmo dot com.
Więcej informacji na temat tego oraz innych produktów Osmo znajdą Państwo na w w w kropka osmo kropka com kropka p l.